Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się błędem P zero piętnaście B, który oznacza opóźniona reakcję czujnika tlenu od ubogiej do bogatej, bank jeden, czujnik jeden. W tym filmie omówimy, co oznacza ten błąd i jakie są jego przyczyny. Pokażemy, jak zdiagnozować ten błąd za pomocą narzędzi diagnostycznych. Przedstawimy możliwe rozwiązania tego problemu, w tym wymianę czujnika tlenu. Odpowiemy na najczęściej zadawane pytania dotyczące błędu P zero piętnaście B. Jeśli masz problemy z błędem P zero piętnaście B, ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Kod błędu P zero piętnaście B oznacza opóźniona reakcję czujnika O dwa, tlenu, od ubogiej do bogatej, bank jeden, czujnik jeden. Oznacza to, że czujnik O dwa w Twoim samochodzie nie reaguje wystarczająco szybko na zmiany w składzie mieszanki paliwowo-powietrznej. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu błędu P zero piętnaście B. Uszkodzony czujnik O dwa. Czujnik O dwa może być po prostu uszkodzony i wymagać wymiany. Zanieczyszczony czujnik O dwa. Czujnik O dwa może być zanieczyszczony przez nagar lub inne zanieczyszczenia, co może zakłócać jego działanie. Nieszczelność w układzie wydechowym. Nieszczelność w układzie wydechowym może powodować, że czujnik O dwa otrzymuje błędne informacje o składzie mieszanki paliwowo-powietrznej. Problem z układem paliwowym. Problem z układem paliwowym, taki jak N P. Zatkany wtryskiwacz, może również powodować kod błędu P zero piętnaście B. Problem z układem zapłonowym. Problem z układem zapłonowym, taki jak N P. Zużyte świece zapłonowe, może również powodować kod błędu P zero piętnaście B. Aby zdiagnozować kod błędu P zero piętnaście B, należy wykonać następujące czynności. Sprawdzić stan czujnika O dwa. Należy sprawdzić, czy czujnik O dwa jest uszkodzony lub zanieczyszczony. Sprawdzić szczelność układu wydechowego. Należy sprawdzić, czy w układzie wydechowym nie ma żadnych nieszczelności. Sprawdzić układ paliwowy. Należy sprawdzić, czy układ paliwowy działa prawidłowo. Sprawdzić układ zapłonowy. Należy sprawdzić, czy układ zapłonowy działa prawidłowo. Naprawa kodu błędu P zero piętnaście B zależy od przyczyny problemu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym czujnikiem O dwa, należy wymienić czujnik. Jeśli problem jest spowodowany zanieczyszczonym czujnikiem O dwa, należy go wyczyścić. Jeśli problem jest spowodowany nieszczelnością w układzie wydechowym, należy je uszczelnić. Jeśli problem jest spowodowany problemem z układem paliwowym lub układem zapłonowym, należy rozwiązać ten problem. Jeśli nie jesteś pewien, jak rozwiązać problem, skonsultuj się z mechanikiem. Upewnij się, że używasz odpowiednich narzędzi i części do naprawy problemu. Postępuj zgodnie z instrukcjami producenta podczas naprawy problemu.
Kod błędu P zero piętnaście B oznacza opóźniona reakcję czujnika O dwa od ubogiej do bogatej, bank jeden, czujnik jeden. Istnieje kilka możliwych przyczyn tego kodu błędu, w tym uszkodzony czujnik O dwa, zanieczyszczony czujnik O dwa, nieszczelność w układzie wydechowym, problem z układem paliwowym lub problem z układem zapłonowym. Aby zdiagnozować kod błędu P zero piętnaście B, należy sprawdzić stan czujnika O dwa, szczelność układu wydechowego, układ paliwowy, układ zapłonowy. Naprawa kodu błędu P zero piętnaście B zależy od przyczyny problemu. Objawy kodu błędu P zero piętnaście B mogą się różnić w zależności od samochodu i jego modelu, ale niektóre z najczęstszych objawów to świecąca się kontrolka check engine. Jest to jeden z najczęstszych objawów kodu P zero piętnaście B. Kontrolka check engine zapala się, gdy komputer pokładowy wykryje problem z układem kontroli emisji spalin. Zwiększone zużycie paliwa. Wadliwy czujnik O dwa może prowadzić do nieprawidłowego spalania paliwa, co może skutkować zwiększonym zużyciem paliwa. Szarpanie lub wahania podczas przyspieszania. Jeśli czujnik O dwa nie działa prawidłowo, może to powodować szarpanie lub wahania podczas przyspieszania. Problemy z uruchomieniem silnika. W niektórych przypadkach kod P zero piętnaście B może powodować problemy z uruchomieniem silnika. Czarny dym z rury wydechowej. Czarny dym z rury wydechowej może wskazywać na to, że silnik spala zbyt dużo paliwa. Aby zdiagnozować kod P zero piętnaście B, należy wykonać następujące czynności. Odczytać kod błędów za pomocą skanera O B D dwa. Skaner O B D dwa to urządzenie, które można podłączyć do portu diagnostycznego samochodu, aby odczytać kody błędów. Kod P zero piętnaście B wskazuje na problem z czujnikiem O dwa. Sprawdzić czujnik O dwa. Czujnik O dwa należy sprawdzić pod kątem uszkodzeń lub zanieczyszczeń. Należy również sprawdzić przewody i złącza czujnika O dwa. Sprawdzić układ paliwowy. Układ paliwowy należy sprawdzić pod kątem nieszczelności lub innych problemów, które mogą powodować nieprawidłowe spalanie paliwa. Sprawdzić układ zapłonowy. Układ zapłonowy należy sprawdzić pod kątem uszkodzeń lub zużycia. Naprawa kodu P zero piętnaście B zależy od przyczyny problemu. W niektórych przypadkach wystarczy wymienić czujnik O dwa. W innych przypadkach konieczne może być naprawienie lub wymiana innych elementów układu kontroli emisji spalin. Oto kilka wskazówek dotyczących naprawy kodu P zero piętnaście B. Upewnij się, że masz odpowiednie narzędzia i wiedzę, zanim przystąpisz do naprawy.
Jeśli nie jesteś pewien, jak naprawić problem, skonsultuj się z mechanikiem. Używaj tylko wysokiej jakości części zamiennych. Po naprawie kodu P zero piętnaście B wyczyść kody błędów za pomocą skanera O B D dwa. E C M P C M wykrywa wolny czujnik O dwa, monitorując napięcie wyjściowe czujnika. Napięcie wyjściowe czujnika O dwa powinno zmieniać się szybko w odpowiedzi na zmiany w zawartości tlenu w spalinach. Jeśli napięcie wyjściowe czujnika O dwa zmienia się zbyt wolno, E C M P C M ustawi kod błędu P zero piętnaście B. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Ci rozwiązać problem z kodem P zero piętnaście B.